I witajcie z tej strony Matornen, a ja was witam w, w kolejnym odcinku z serii Plants versus. Zombies Adventures. Zanim zaczniemy, chciałbym jednak was powitać jeszcze w troszeczkę inny sposób. Mianowicie... Widzieliście właśnie intro stworzone przez użytkownika mister Cichy Wiatr, który to ostatnio właśnie napisał w komentarzu, że stworzył takie intro właśnie specjalnie dla mnie. Cóż, mi się intro bardzo podoba, takie proste, ale ukazuje serię, ukazuje, co tak naprawdę jest ważnego w tej serii i chyba od tej pory to będzie takie intro do, ka do każdego odcinku Plants versus. Zombies Adventures. Tak naprawdę jeszcze nie zastanawiałem się nad sprawami intra, nad jakimś uniwersalnym intrem pod kanał, ale chyba dzięki temu może się zacznę zastanawiać, jak takie intro moje wymarzone powinno wyglądać. A póki co zapraszam was na odcinek. Enjoy! W trakcie hodowania roślinek na kolejny odcinek e, zauważyłem, że są nowe questy, na których mamy rozmowę z Szalonym Dave'em. Posadź trochę krzaków. Krzaków, ale okrągłych krzaków. Krzaki mają tak naprawdę różne y, osobowości. No i dostaliśmy quest, który zostanie później wykonany, żeby umieścić trzy okrągłe i trzy okrągłe. I dostajemy wiadomość kolejną. Widzę, że lubisz gry. Zombie też lubią gry. Gry, gdzie je, jemy mózgi. Tak więc y, pomóż nam zdobyć mózgi w turnieju mózgo-piłki. Tak więc twórcy właśnie wprowadzają turniej mózgo-piłki. W każdym tygodniu dostajesz mózgi, żeby ukryć je, a osoby będą próbowały ukryć, zjeść ci mózgi. Nie zjadaj swoich mózgów, ale wiem, że chociaż wiem, że to jest kuszące. Mamy ukryć dwa mózgi um, w miejscach, no, gdzie powinny być. Mogę wytrenować dla ciebie drużynę wygrywającą. I dostajemy wiadomość, że możemy sobie wytrenować swoje zombie. Mogę trenować tylko jedną falę na czas, więc możesz sobie, więc musisz trochę poczekać. Tak więc możemy wytrenować sobie. Oczywiście za pomocą e, pieniążków możemy sobie wytrenować dużą ilość zombie, żeby atakować inne osoby. Jak to później będzie zobaczone, ktoś mnie właśnie zaatakował. Jeżeli używamy e, ikony właśnie mózgu piłki, sprawdzamy, gdzie jesteśmy i na przykład zaatakujemy sobie Crazy Dave'a, jak to nam w samouczku podpowiadają. O, miasto Crazy Dave'a się długo ładuje, bo to pewnie dużo tego tu jest wszystkiego. Ło, fajnie to wygląda nawet w sumie. Się urządził! Jak to w Shreku było?
No i ma tutaj hmm, wyślij zombie. Na przykład na tą parcelę. Ma tutaj właśnie jednego peashootera, a my mamy zombie, który, którzy będą próbowali to zjeść. Więc wyślemy pierwszego zombiaka. Idzie, idzie. Powoli, ale zaraz dojdzie. Spokojnie. Brains. Tak więc wysyłając kolejne fale zombie, próbujemy zjeść mózgi przeciwnikom. Zbieramy tak, także e, mgłę, dzięki której nasze zombie tak, tak jak w przypadku e, spraya, nasze zombie mogą albo stać się szybsze, albo możemy zamrozić e, roślinkę po to, żeby móc ją łatwiej zjeść. Dzięki temu nasz zombie nie ma problemów z dotarciem do roślinki. Możemy się przyspieszyć. Przyspieszenie kosztuje tylko piętnaście mgły. Co ciekawe, bo spray kosztuje aż dwadzieścia pięć. I tym samym dochodzimy do domu, w którym prawdopodobnie będzie mózg. Dalej, dalej! Cel już jest niedaleko. No i jeszcze się zatrzymali na Sunflowera. A mogli już iść po prostu po mózgu. No dobra. Tak więc wchodzą. Już niech szybciej sobie wejdzie. Zjedliśmy mózg szalonego Dave'a. Znalazłeś mózg. Twój mózg będzie, zostanie umieszczony w twoim domu. I wracam do domu. Go big or go home. Znowu ładowanie pół godziny. I możemy sobie umieścić kolejny mózg. No i dostajemy. I to już jest ta sama misja. Tak samo z szalonym Dave'em. Chyba już zostało skończone. I tutaj jeszcze właśnie sadzenie roślinek do kolejnego odcinka. A tymczasem wracamy do sytuacji na żywo. Póki co mam już wszystkie roślinki wyhodowane, mogę spokojnie. Już mam w piętnaście wszystkiego, łącznie z piętnastoma ziemniakami, co trochę dosyć długo trwało. I w tym momencie ktoś mnie zaatakował. Aha, to muszę posprzątać. No szkoda, że mnie zaatakował. To nie zauważyłem. Nieważne. Zbieramy pieniążki, bo w czasie, kiedy hodowałem sobie to wszystko, troszeczkę mi pieniążków zabrakło, niestety, to, to trzeba było trochę poczekać, ale to, to nieważne. Tu znowu ktoś mi zabrał, no matko. A to sukinkoty. Wszystko mi zabierają, nie dadzą nawet sobie spokojnie pograć. I chyba będziemy wyruszać, no tutaj też jeszcze. Gry, ry, ry, ry.
No dobra. I będziemy chyba wyruszać naszym R V na kolejną przygodę. Mianowicie, mieliśmy chyba jedną osobę odratować. Aha, jeszcze questa mam do zrobienia. E, zrób trzy okrągłe busze w, town, ten, w mieście i trzy kompletnie inne <laughs> okrągłe busze w tym mieście. Um, buy stuff. Tutaj sobie wszystko pozmieniałem oczywiście, żeby ciężej było dojść do moich, e, tych, mm, do moich domków, żeby zombie miały trochę, trochę gorzej. No ale niestety, jak widać, mało się zdało. To jest round bush, a to jest spherical bush. Żeby nie mylić z okrągłym bushem. To damy sobie spherical bush tutaj. Eee, nie, kurczę, no gdzie by to dać? O, żeby drzewko miało ten kolegów. Jeden. Tutaj, żeby drugie drzewko miało kolegę. I jeszcze jeden spherical bush. A tutaj do towarzystwa. A okrągłe busze walnę se tu. Potem i tak będę to musiał przestawić, żeby zrobić lepszą obronę. A to tam. To tam potem, to to nieważne. Round bush. No i może jeszcze. A tu do towarzystwa, do kolegów. Hopla. I proszę bardzo, zakończony quest. Dostaliśmy expa. Nowy quest jaki tam?
Ha ha, jada ga. Jada zudada bada gada jada.
W domu albo na drodze walnuty sprawiają, że to jest dobra obrona.
Jada ga.
No, dopóki nie zostaną zjedzone.
Jasa zada bada kara kara jada.
Tak. Użyj trzy razy w walce orzeszka i użyj dwu, po, postaw dwóch orzeszków w mieście. No mam piętnaście orzeszków, no co się będę pierniczył. Tutaj sobie na, na skrzyżowaniu. I może tu? Nie, tutaj nie. O, chyba tutaj mam jeszcze źle zrobione. Hmm. Tu postawię, no chyba to. Będę musiał jeszcze tutaj przestawić, bo niestety ta dróżka musi zniknąć. Sprzedaję, sprzedaję, sprzedaję. Dobrze. I mamy orzeszka. Matylda tam coś jeszcze chciała.
Jada za da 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 ba da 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 da.
Wszędzie noszę ze sobą słoneczniki.
Jada za da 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 ba da da.
I trzy razy w bitwie mieliśmy użyć ziemniaka.
Jada za.
No to idziemy użyć ziemniaka trzy razy w ciągu bitwy. Dobra, mamy szósty poziom w tym momencie, zaraz będzie siódmy. Będę musiał uratować Burta. A tymczasem zobaczmy, co tam ciekawego przygotowali dla nas twórcy na poziomie siódmym. Trzy dróżki. Oczywiście ileś tam słoneczników będzie. O. Eee, ten to... Hmm.
Mamy do dyspozycji oczywiście sunflowerki, peashootery, szparagi, walnuty. Nie będę chyba brał żadnych tych specjalnych, bo mi się jakoś naprawdę nie chce tego brać. Nieważne. Next. Dodam sobie jakieś landmovery. Start battle. I tak mi wziął ziemniaka. Dobra, zaczynam oczywiście od tego, co najważniejsze, od słońca. Podaruj mi trochę słońca. Hm. Tu, tu. Trzy ścieżki w tym momencie i chyba trzeba będzie sobie ustawić jakoś tak optymalnie, żeby to zabierało wszystkie pola. Dobra, drugie słońce. Swoją drogą ostatnio dostałem wiadomość e, odnośnie Plants versus. Zombies, takiego pierwszego. Aha, jeszcze informacja, że niestety Plants versus. Zombies chyba jednak nie pojawi się na komputery osobiste, tylko niestety na iPhony, iPady i iTouche. Nie pamiętam, czy już to mówiłem, czy nie. Bo już dosyć dawno nie kręciłem Plants versus. Zombies, ale to Partu sześć. I dostałem ostatnio wiadomość od jednego z was, od kogoś tam w komentarzach, żebym zrobił jedno zadanie. Mianowicie, żebym zrobił specjal z Plants versus. Zombies. E, tego, tego pierwszego, tego co mi przyniosło najwięcej jakby wyświetleń. No cóż, trzeba będzie to rozważyć, bo przydałoby się wrócić do tamtego Plants versus. Zombies, bo to, szczerze mówiąc, bardzo się podobało. No po prostu. I mi, i wszystkim, no. To było takie pocieszne. Oj, to trzeba uważać, bo zombie wy-, wy-, wygląda na to, że zombie mogą jeść na krzyż. Znaczy na krzyż, na... A ty gdzie mi tu? Tu postawimy? Hmm. Trzeba będzie uważać, bo zombie jedzą na krzyż, ten już idzie. O. Spray powiększa ziemniaki, żeby się stawały bardziej twarde. Bo to muszą być twarde chopoczki. Ostatnia fala już idzie, z tego co widzę. Nie wiem dlaczego tak szybko, bo to powinno być dużo dłużej. Bo tak to nie sprawia żadnego wyzwania. I chyba się zgubiłem, bo nie pamiętam, o czym mówiłem. Chyba o tym wyzwaniu, że bym zrobił wyzwanie właśnie z Plants versus. Zombies pierwszego, w którym bym tam y, próbował coś robić losowo. Chyba jeśli mi się nie mylę, to y, survival bez końca. Żebym wybierał losowe sobie roślinki. Tutaj sobie. No, recover. Dobra, tutaj wstała roślinka. Do dolary gdzieś tam sobie leżą. Roślinka kolejna, niech się przywróci do życia. I tymczasem, no widzę, że dosyć dużo tutaj. Ofensywa jakoś idzie im. Nie aż tak źle. Wstawaj! Szparagi, pomóżcie nam. <laughs> Cóż. W trakcie, um, jakby w, Straciłem wątek, <laughs> muszę wam szczerze powiedzieć. Nie mam pojęcia, o czym wtedy mówiłem. No nieważne, może potem jakoś uzupełnię to. Tymczasem jednak mamy pięćset słoneczek i się kończy kolejny poziom. Nie! Ach, kosiarka się odpaliła. No szkoda. No ale pojechała sobie papa kosiareczko. A my zbieramy sobie monety. No monety przydałyby się trochę więcej, bo niestety podczas sadzenia tych wszystkich roślinek troszeczkę monet brakowało. Awesome! I dalej. Uratujmy burta! Ja chcę mieć kolejną parcelę, żebym mógł się bronić przed ludźmi. Ładowanie, ładowanie. Tym razem mamy coś na krzyż. Mam sobie obronić kosz? Naprawdę? W jaki sposób ja mam obronić kosz? No nieważne. Biorę tam standardowo wszystko, trzeba wziąć. Bo w tym momencie... Yy, Sweet Pea, Shoots Candy at Zombies. Jeżeli się nie mylę, to jeżeli będę miał pięć znajomych na Facebooku i wszyscy będą grać, mogę wysyłać prośby o Sweet Pea, ale póki co nie wiem, czy zrobić, mimo że to jest seria facebookowa, nie wiem, czy robić coś takiego, że zapraszać tam ludzi, znajomych, niby, że, żeby grali razem ze mną. Po prostu nie wiem, czy to by się, to byłoby takie dosyć p, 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 p spodziewane. Ready, set, plant, zaczynamy. Hmm, gdzie by tu to ustawić? A, tutaj. Tutaj mamy dwie linie oczywiście, tym razem. Nie wiem, dlaczego miałem według e, twórców bronić kosza na śmieci, ale chyba chodzi... Nie no. Jakim cudem ja mam to, ja mam to obronić? Przecież tutaj są zombie, zaraz podlecą do kosza. Chyba że oni idą w drugą stronę i stąd gdzieś jakiś wyjdzie i pójdzie sobie tutaj. No cóż. Wszystko się i tak pewnie okaże w praniu. jeden zero. To kolejny szczelacz nasz, piękny. Cóż. Zastanawiam się, ile poziomów mogłoby być w całym tym Plants versus. Zombies Adventures e, w, tak totalnie, w sensie, że w ile twórcy mogliby zrobić tych tutaj poziomów. No chyba za późno ustawiłem tego ziemniaka, ale tam pal to sześć. Jak już stoi, to niech stoi. To będzie można szybciej ustawić nowego. A tymczasem podaruj mi trochę słońca, albo więcej słoneczek. No i przydałoby się czekać na tą wersję jakąś tam iPhone'ową, Apple, na wersję Apple'owską Plants versus. Zombies. Zobaczymy, może ktoś ładny zrobi konwert, em, emulator, dzięki któremu można będzie grać. Cóż, szczerze mówiąc, z technologiami Apple'a się jakoś nie, nie, zapozna-, nie zapoznywałem zbyt często, więc nie mam jakby okazji wypowiedzieć się na ten temat. Tymczasem widzę jednak, że górna linia będzie potrzebowała trochę więcej obrony, więc może tutaj szparak trochę pomoże, chociaż chyba ustawiłem go w złym miejscu. No ale to szybko ustawiałem to tam. Gdzie?
Już chciał zeżreć. Nie no, naprawdę, no nie postawię tutaj e, ziemniaka inżyniera, no bo naprawdę tego się według mnie nie opłaca. Wiecie, to jest taki syndrom, jak się coś dostaje za darmo w grach. Zawsze się myśli, że to się przyda na później i się nigdy z tego nie korzysta. Znaczy przynajmniej ja tak mam, bo naprawdę nie potrafię korzystać z dobrodziejstw tego, co twórcy grają, dają graczom. Bo zawsze myślę sobie, a może się przyda na później, a może nie będzie to potrzebne, a komu to potrzebne, a dlaczego? Jak sobie poradziłem aż tak długo bez tego, to sobie <laughs> poradzę nawet teraz. A potem widać, że nie mogę przejść czegoś, bo czegoś nie ustawiłem. Nie ustawiłem, nie wziąłem, nie... nie spieniężyłem, coś takiego. No nieważne. Miałem sporo obaw co do Plants versus. Zombies w wersji zyngowskiej, właśnie w wersji facebookowej. Czy by, aby właśnie nie był... Nie stanie się tak, że do grania potrzebnie będzie właśnie duża ilość przyjaciół, ale póki co widzę, po tym jak mnie ludzie zaatakowali, jedna, jedna tam osoba mnie zaatakowała, no to widzę chyba jednak, że będzie mnie bardziej wkurzać to, że co chwilę nie mam mózgów i będę musiał się wybierać na poszukiwania innych mózgów. No ale to tam, pal to sześć. Cóż, szkolenie zombie jakoś nigdy mi się aż tak bardzo nie uśmiechało, bo nawet jak w wersji na Xboxa można było sobie grać jako rośliny, jako zombie, zawsze stawałem po stronie roślin, w sensie, że jakby nigdy by mi się nie chciało tak naprawdę grać jako zombie. Nie mam ochoty jakoś grać jako te zie- zielone stwory. Aha, jeszcze jedną. Są wieści odnośnie nowej gry spod nazwy Plants versus. Zombies, mianowicie będzie to Garden Warfare, które będzie s- takim coś w stylu Left four Dead dla roślinek. Nie wiem, o co tam może chodzić tak naprawdę, bo chyba będą czterech graczy wcieli się każdy w jedną, w inną roślinę i będziemy, i się będzie można bronić przed zombiakami w wersji pierwszoosobowej, znaczy strzelając do nich, atakując ich z bliska, czy ogółem, no coś w stylu, jak ktoś grał w Left four Dead, to mi wie chyba, o co mi chodzi, że jest to na zombie i trzeba się przedzierać jako rośliny. Naprawdę, nie wiem, nie wiem, czy to może jakoś dobrze wyglądać, czy to jakoś może wyjść. Wiem na pewno, że niezależnie jaka to by gra dobra czy zła nie była, na pewno mi nie pójdzie, bo to wyjdzie w dwa tysiące czternastym i będzie na... O! Wrócił Burt! I będzie na silniku Battlefielda czwórki? Nie. Nie, a nieważne. Ciekawe, co wie, co się stało z Davidem. Z Davidem? Nieważne. Wrócił Burt. O, dzięki, że mnie uratowałeś. Tutaj naprawdę dajsowałem się stąd tam. No problem.
Matylda pyta się, czy wiem coś o ostatniej. Yy, o ostatnim dylemacie, znaczy dylemacie, jakiejś delirce Dave'a. Ale ja tylko mogę myśleć o moim sklepie. Może przywrócisz mi go? Czemu nie? To teraz musimy reclaim the workshop lot. Czyli oczywiście muszę wrócić sobie do miasteczka. Tymczasem dostałem, dostałem burta. Sobie go schowam gdzieś głęboko do kieszeni. I pewnie dostanę kolejną parcelę. Dajcie mi parcelę! Ścięło się. O, powoli, powoli. Spokojnie. Będę musiał tutaj pewnie... Okej. Będziesz potrzebował jednego burta i sto monet. Mamy sto monet i mamy burta. I dostaliśmy parcelę. Oj, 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 oj. Znowu jakieś zombie przychodzą. A, tylko zwykły. I z tego co widzę i ten. Beczkowaty. Łe, spoko. Nie będzie aż takie trudne. No i cztery kosiareczki, tak. Od tak, żeby były. Zobaczymy, czy, czy znowu będą na kolejnej parceli dwa zombie do zniszczenia. Ta, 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 ta. Ciekawe, czy nie ustawiłem tego źle, ale dobrze. Pierwszy... Dobrze pomyślałem, gdzie się pojawi pierwszy zombie. No szczerze mówiąc, do wersji normalnej Plants versus. Zombies brakuje mi jednak tych wielu strategii, których mogłeś używać do tego, żeby tak na, żeby wszystkich zombie tam po, powyżynać. Brako, brakuje mi trochę strategii super słoneczkowej, strategii minowej, strategii na ziemniaki. No wszystkiego tego trochę brakuje, no bo niestety wersja w trzy D według mnie ofiaruje dużo mniej niż wersja w dwa D. Szczególnie jak jest ograniczenie do pięciu roślin. Ale takie są wymogi. Cóż, nie mogło. Zynga nie mogła stworzyć takiej samej gry, tylko musiała stworzyć jakąś innowację. Tak jakby stworzyła tylko to samo, no to albo to byłby plagiat, albo po prostu... No bo nikt by w to nie grał, <laughs> tak naprawdę. Bo to by było to samo, co ludzie już znają od dobrych paru lat. Ale póki co czekamy na dwójkę. Może jednak uda się z- zagrać to na pececie. I przy okazji nagrać. Bo z tego co słyszałem, to ta gra ma być w wersji free to play, czyli ma być według e, twórców za darmo. Tylko trzeba będzie płacić za... Może trzeba będzie płacić za jakieś inne, lepsze słoneczka? Jak to będzie free to play? Jeśli tak, to troszeczkę bez sensu. No ale cóż. Pewnie będzie taki model płatności jak Plants versus. Zombies Adventures. Że kup sobie... Mm, kup sobie ty, ten, tonę rubinów, żeby odblokować coś lepszego. Oby tak nie było. Gdzie mi tu? Stój! No. Nie dostał się. Znowu by chciał kolejną kosiarkę. A kosiarka by pewnie w moje... tutaj wjechała. A tego byśmy nie chcieli, prawda? Nie, gdzie ty by wjechała ta kosiarka? Tu przez płot, w Sunflowera, rowerek by mi przejechała.
Tak więc bronić tej kosiarki będę po wsze czasy. No cóż. Brains incoming. Nadchodzą mózgi. <laughs> Stój. Turudut. Tep, tep, tep. Tu ile się nagromadziło nagle. Stój! Nie będziesz mi tutaj zjadał? Powiększyliśmy orzecha do wersji wysokiego orzecha, do jego brata. I to chyba będzie wszystko. See you later. Wiktoria! I to chyba by było wszystko w tym momencie. Cherry bomb! Tak, tego mi brakowało. Czegoś, co wybuchnie. Wybucha wszystkie pobliższych zombie. Słodziutko. Mój sklep! Za- uratowałeś go! Mój mózg jest w tym momencie... Odnalazłem wewnętrzny spokój. To dobrze. Ale kie- kiedy ukrywałem się przed zombie, widziałem coś, co oni mają. Duże pudło. Tak? I to nie jest Dave. I to nie jest Dave'a. Wiem, ponieważ było tam napisane, że to nie jest Dave'a. No, dzięki. Dobra. Odnaleźliśmy jego. Jestem w kryzysie. Potrzebuję mojego samochodu. Ale straciłem kluczyki w <laughs> przypadkowym przypadku. Ale nie jest czegoś, nie... Nie jest, ni, nie ma niczego, czego nie można by było rozwiązać z myśleniem trochę ponad cegłą, w sensie, że w, ponad y, stan. Tak. Myślenie ponad cegłą, odzyskaj cegłę z poziomu dziesiątego. Czyli znowu kolejne dziesięć poziomów. Tutaj sobie mogę postawić jakąś parcelę. Mam kolejny... Mogę sobie... Super. Mam kolejny planter box, jeden, na którym sobie będzie, będą rosnąć bomby. Tutaj wszystko posprzątam. Nie chcę, żeby tak brzydko to wyglądało. Ale mam znak. Znak sobie wezmę. It's a pirate, shiver me timbers. No. Zrobimy naprawę. Tutaj niech się naprawia. Tutaj postawimy jakąś obronę. Zimnioczka. Hmm. Strzelca. Eee, co by tutaj można postawić? O, damy mu szparagi. No dobra, i to chyba byłoby na tyle w tym odcinku. Odzyskaliśmy Dave'a. Czy... Zobaczę... Zaraz, co? Więc je, wiesz, że jestem tutejszą złotą rączką? Naprawdę? Tak, ale jestem taki leniwy. Więc może naprawisz mój workshop?
Nasza, nasza odpowiedź? Sick. No dobra. Mamy jeszcze zasadzić pięć bomb. Więc zasadzimy pięć bomb. dwa, trzy, cztery i pięć. I już widać po tym, że mi wszystko laguje. I teraz to jest dużo lepiej niż on by sam zrobił. Przecież oczywiście. Zasadzę tych bomb jeszcze trochę więcej. I się chyba z wami pożegnam, bo widzę, że niestety już mój dysk chyba nie wyrabia. Nara. Trzymajcie się. Do następnego odcinka Plants versus. Zombies Adventures. Trzymajcie się. Cześć.